Zarząd Powiatu Karkonoskiego z wotum zaufania i absolutorium za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Za nami bardzo ważna sesja.
W głosowaniu wzięło udział dwunastu radnych, dziesięciu radnych głosowało za udzieleniem wotum, dwóch radnych było przeciw. Zatem stwierdzam, że uchwała została podjęta, a tym samym zarząd uzyskał wotum zaufania.
Dziś e, najważniejsza sesja e, powiatu karkonoskiego, udzielenie wotum zaufania, udzielenie absolutorium. E, Zarząd takie wotum i absolutorium otrzymał zdecydowaną większością, za co z tego miejsca w imieniu zarządu bardzo dziękuję.
Udało się zrealizować wiele inwestycji, które zostało zaplanowanych, co widać po raporcie.
Ten miniony rok był rokiem pod znakiem wielu inwestycji, działań, rozwoju powiatu karkonoskiego, zrównoważonego rozwoju, ponieważ inwestycje chociażby drogowe odbywały się i w dalszym ciągu odbywają na terenie praktycznie wszystkich gmin naszego powiatu, ale też dużo działań z zakresu pieczy zastępczej, pomocy społecznej, komunikacja karkonoska, door to door, no i wiele innych obszarów decyzji, tysiące decyzji wydanych przez nasze wydziały. No to wszystko złożyło się na fantastyczny wynik i finansowy powiatu karkonoskiego, ponieważ zmniejszyliśmy zadłużenie, zaangażowaliśmy środki w wysokości ponad pięćdziesięciu dwóch milionów. To jest absolutny rekord. Nigdy wcześniej w historii powiatu takich środków nie angażowaliśmy i tylu placów budowy nie mieliśmy otwartych. To jest przede wszystkim zasługa pracowników Starostwa Powiatowego, wszystkich naszych wydziałów, ale również naszych jednostek organizacyjnych, dla których powiat jest organem prowadzącym. I tu chciałbym bardzo serdecznie podziękować, drodzy pracownicy, za waszą pracę, za wasz wkład, za wasze pomysły i realizację wielu zadań. Dzięki wam możemy powiat karkonoski rozwijać. Jesteśmy zauwa- zauważeni w Polsce, chociażby poprzez ranking powiatów polskich, gdzie zajmujemy bardzo wysokie miejsca.
Powiat karkonoski nie zwalnia tempa, przed nami szereg inwestycji, które będą realizowane, także myślę, że kolejny rok będzie jeszcze lepszym.
A podczas sesji wręczone zostały także nagrody w konkursie Aktywny Senior, Aktywna Seniorka za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Wszystkim seniorom gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów.